Witam, z tej strony CyNaMon, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będę grała w grę pod tytułem Toca Boca. Dziękuję osobom, które mnie subskrybują, a jeżeli tego nie robicie, to serdecznie polecam. Głos będę dogrywała, ponieważ mnie bardzo słabo słychać. Więc już bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, jakie są nowe budynki, ponieważ trochę ich doszło, ponieważ bardzo dawno nie grałam. Okej, jako pierwsza będzie scena. Zobaczmy, co tutaj jest. Nie wiem, to jest chyba jakiś koncert czy coś. Jest też woda. Nie wiem, zobaczę. Może tu są jakieś fajne, poukrywane rzeczy czy coś. Choć nie wiem, tutaj nic nie widać. Wezmę postać swoją, taką fajną zrobiłam. Podoba, podoba wam się. Okay. Tutaj możemy popływać. Ciekawe, czy da się pływać. No, tak trochę, no, tak sobie. Mamy, nie wiem, jakiś coś pływającego. Tańczymy tutaj, można tańczyć. Zobaczmy, co jeszcze tu jest. Idziemy dalej. Tutaj jest jakiś sklep jakby z pamiątkami, czy coś takiego, jak są na występach i koncertach różnych. Tutaj można pójść na drugi jakby poziom, jakimś autobusem można pojechać. Jedziemy jakby na poziom pierwszy, bo teraz byliśmy na drugim. Tutaj jest podobna ilość rzeczy, są jakieś bańki. Też można fryzurę zmienić i kolor tej fryzury. Ciekawe. Okej, zobaczmy, co jest po drugiej stronie może. Są tutaj jakieś budki z jedzeniem. Tak jest. Zobaczmy, czy animacja jedzenia się zmieniła. Jak to się je? Nie mogę tego wziąć. O, udało się. No, animacja się nie zmieniła. Dalej jest jej brak. Znaczy jakaś tam jest, ale taka sobie. Zobaczymy, co tu jest. Tu jest taki biwak, ubranka. Hmm, takie sobie. Ale w sumie kolorki fajne mają. Okay, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Tu są jacyś ludzie. Chyba, nie wiem, bilety tu się kupuje może, czy coś.
Tutaj jest chyba jakaś gwiazda, czy coś jakby przyczepa gwiazd do szykowania się i tak dalej. Dalej się iść już nie da. Okej, tutaj chyba nic takiego specjalnego nie ma. Pójdźmy jeszcze w tamtą stronę, zobaczyć te bańki może. O, to i to. Dobra, zobaczmy te bańki. A, powiadomienia mi przychodzą. Okay, to jest chyba coś typu fotobudka, czy coś takiego, że to zdjęcia robi. Mam jeszcze dziewiętnaście prób. Okej, zobaczmy jak wyszło. No, za dużo to nie widać. Jeszcze jedno. Hmm, tak sobie to wyszło. Okej. Chodźmy zobaczyć, co tu jest. Hmm. Idziemy dalej. Chowam postać. I idziemy dalej. Ech, koleżanka do mnie pisze. Dobra. Mm, idziemy teraz tutaj może. Jest jakiś robot czy coś. Mm. Weźmy postać i zobaczmy, jak to działa. Okej, zobaczmy, jak to działa. E, tutaj lecą jakieś naleśniki i różne rzeczy. Jest jakiś robot. Mm, shake'a można zrobić. To jest chyba jakiś shake bananowy czy coś, tylko nie wiem, jak go wypić. Dobra, niech se leci dalej. W sumie nie wiem, czy to jest shake bananowy, ale chyba tak. Możemy tutaj jeszcze wziąć bubble tea. Zobaczmy, co jeszcze tu jest. O, tutaj są jakieś przyciski. Można przyspieszyć, jeszcze bardziej. Można zwolnić, zatrzymać, przyspieszyć, cofnąć do tyłu. Mm. Okej. Talerze też są. Tu jest robot. Mm, I oczy zmienia ten, ten. I można też smak zmienić. Znów coś do mnie koleżanka pisze. Zaraz sprawdzę. Albo później trochę. Okay, idziemy dalej. Teraz mamy po cięciu takie akwarium. Yy, zobaczymy, co tutaj będzie. Wydaje mi się, że tu mogą być poukrywane różne niespodzianki.
Hmm, tutaj chyba kupuje się bilety. Powiedzmy, że kupiłam, idziemy dalej. Tutaj mamy ryby. Bardzo interesujące te ryby są. Też jest jakaś piana, jakby gąbka, chyba do mycia podłóg. Idziemy dalej. To jest jakaś chyba lecznica, czy coś tego typu. Hmm, raczej nic ciekawego tu nie ma. Nie ma chyba nic ukrytego. A nie, jednak coś tu jest. A nie, tutaj jest pingwin jakiś i nie wiem, coś w wodzie. Nie wiem, co to jest. A tutaj mamy, nie wiem, coś jak jednorożec trochę wygląda. Okej, idziemy dalej, idziemy. Hmm, tutaj jest coś, da się tego włożyć? Nie, tego małego da się włożyć. Hmm, tego dużego się włożyć nie da. Jak to działa? Nie da się go włożyć. Okej, nie da się go włożyć. A może coś innego da się tam jeszcze włożyć? Hmm. Może tego, o. Ten go da się łączyć. Włożyć. Okej, wyjmijmy ich. Hmm. Nic tu chyba już ciekawego nie ma. Hmm. A, skrzynia jeszcze, jakiś elektryczny węgorz czy coś. Chodźmy może dalej. Chowamy postać i idziemy dalej. Okay, jakiś krab tu jest. Zobaczymy, co tam będzie. To jest restauracja z krabami. To jest trochę niepokojące, ponieważ tam było jakieś akwarium czy coś. A tutaj jest restauracja z owocami morskimi. Owocami morza. Ciekawe, czy tam... Czy to jest krab? Nie, to jest ośmiornica. Ale ośmiornica sprzedaje kraby. Hm. Trochę to niepokojące, ale może to zignoruję. Tu mamy kuchnię, krzesło, hmm. łazienka. Nie, nic takiego nie ma. Idziemy dalej. Zobaczę, czy coś jeszcze tutaj y, będzie. Znalazłam coś takiego, tylko nie wiem, czy tego wcześniej nie było. Możliwe, że wcześniej to już było i po prostu ten, bo ja bardzo dawno w to nie gram, okej. Wydaje mi się, że mogło coś takiego być, tylko trochę inaczej to chyba w środku wyglądało. Okay, osoba. Jeszcze mamy tu pieska takiego fajnego. Fajny ten pies. Światło można zgaszać. Ty, to jest zdenerwowane ciastem. Dobra, idziemy dalej. Bo tu nic ciekawego nie ma. Hmm, coś w ogóle jeszcze jest? Nie wiem, nie mogę nic znaleźć.
Hmm. Przez przypadek weszłam w to coś. Jest ciasto. Nie wiem, po co tam weszłam. Dobra, idziemy dalej. To jest... Przegapiłam to, bo to było obok tego... No... Tego, co na początku patrzyłam. Tutaj można wejść pod, pod wodę. Nic tutaj chyba nie ma. Są różne te. I jest jakiś pomnik czegoś, tylko nie wiem, co to jest. Dobra, idziemy na górę. I tutaj są kajaki, jest jakaś wyspa i nie wiem, to jest jakaś foka czy coś? Nie, to nie jest foka. Ale coś takiego fokowatego. Idziemy dalej. Tu jest łódź wędkarzy. Spróbujmy złowić rybę. Tu, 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 tu. Mm. Nie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy kajaki, taki sklep. Różnym rzeczami mamy też banany w czekoladzie. Okej. Tutaj chyba już nic nie ma. Hmm. Jest bankomat, pieniądze można wypłacić. Dobra, idziemy dalej chyba. Ale nie wiem, wydaje mi się, że nic już nie ma. Um, są jakieś prezenty, sprawdźmy. Bezpłatne prezenty. Um, to będzie jakiś zwierzak. Pow. Czy to będą jakieś memy? Nie, nie mówcie, że to będą memy. Nie, nie. O, są też tęczowe prezenty. Ciekawe, co tam będzie. Więcej pow, jeszcze jakieś czarne. Jaki będzie ostatni? Zwykły. Okej. Otwórzmy je. Robimy wielki unboxing prezentów. Okay. Pierwsze jakieś ubranko. Sprawdźmy. No, fajne. Ok. Teraz różyczka. Fajna. Róża to w ogóle mój ulubiony kwiat. Pies w pow. To jednak nie będą memy. O. Ziemia. U, jakieś tęczowe prezenty. Pewnie yy, no, jest jakieś święto chyba, czy coś. Bra, mm. O, ubranko. Fajne to ubranko. Jak będę wyglądać? Fajnie. Później może jeszcze założę. I teraz czarne.
Albo nie, pow. Jakaś, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy tu są. Kolejne ubranie takie sobie. O, kolejne kwiatki. Jakiś obraz czy coś. Mm, nie wiem, jakaś ten to jest flaga chyba. Tego tęczowego mi wpadło. Tutaj mamy chyba jakiś tablet czy coś. Nie wiem, co to jest. O, mamy do tenisa sprzęt. Tylko szkoda. A to co to jest? To jest chyba ten jakiś faza księżyca czy coś, jakieś kamienie. Nie wiem, nie jestem kamieniarą, więc nie wiem, o co w tym chodzi. Jeżeli ogląda to jakaś kamieniara, niech w komentarzu napisze, o co w tym chodzi. Co to jest za tarcza i co to są za kamienie, jakby o co w tym chodzi. Bo nie wiem. Dobra, odłożę to może na bok. Jakby, no, nie mam pojęcia, co to jest. Mikrofon mamy. Jakieś pudełko. O, jeszcze kolejny plakat. To jest jakieś ubranie. Dobra, to może odłożę na bok. O, na górę. Nie wiem, to będzie totalny bałagan później. Zróbmy może porządek, bo tutaj wszędzie są porozwalane te rzeczy. Weźmy to wszystko, pochowajmy. Hmm, zrobię imprezę taką na tęczową. Jestem ciekawa. Zaprosimy parę osób i będzie ciekawie. Tylko najpierw schowajmy te wszystkie rzeczy. W tym odcinku będę mało wycinać, bo y, mało się w sumie dzieje. Więc żeby ten odcinek nie był jakiś mega krótki. Wszystko chowamy szybko, szybko, szybko. Mamy teraz ten tablet, czy co to jest? Jeszcze jeden prezent jest i ubranko. Co to jest? To też są jakieś gwiazdy czy coś. Nie wiem, nie jestem kamieniarą, nie wiem, no. Nie wiem, o co w tym chodzi, choć to nie jest chyba nic związanego z kamieniami i tak dalej. Okej, chowamy pudła. Szybko, szybko pudła chowamy, chowamy pudła. Okej, chowam wszystkie te pudła. Jeszcze mi trochę tego zostało. Jeszcze mam ten ala tenis. Znaczy to chyba nie jest ala tenis, tylko po prostu tenis. Jeszcze mam te ubrania przeróżne. To jeszcze tam są te inne rzeczy. Dużo tego strasznie.
Jeszcze. Aj, wyjęłam. Balony są, flagi. Oj, zapakowało mi się. Jak to otworzyć teraz? Ok. Trzeba to wszystko teraz tu wpakować. Bo się wziąć nie chcę. Okay, to może w rękę, ok. Tak i teraz jak to schować? Schować się to nie chcę. Nie potrafię tego wyjąć. Dobra, może... E, hmm. To dam może w rękę. Tylko teraz jak to dać? Może uda się to jakoś podnieść. Okej. Schowałam. To mogę już iść. Zostawiłam tam jeszcze dłużej te inne rzeczy, ale to tam się później już ogarnie. Szybko idziemy, idziemy robić imprezę. Tylko teraz gdzie ja mam ten dom? Gdzie ja to mam? Eee, nie, tu nie ma. Mm, o, tu jest ten dom. Okej, mm, jeszcze go w środku nie ogarniałam, więc teraz to razem zrobimy. Później pewnie i tak zrobię po imprezie trochę przemeblowanie. Jeszcze popatrzymy, jakie są nowe rzeczy. Jest nowy dywan, nowe łóżko i te rzeczy dla dzieci. Półek nowych nie ma i tych. Hmm, obrazów chyba też nowych nie ma. Tutaj też nic nowego nie ma. Tu też nic. To są znowu te półki. Okej. Tu jest to dla niepełnosprawnych nowe. Zlewów nowych nie ma. Tutaj chyba też nic nowego nie ma. Tu też nie. I lustro. Tu też nic nie ma. Lodówka też nie jest nowa. Są nowe krzesła. Stół, jaki fajny, takie serce. Zobaczmy. Nie. Miejmy go na normalny. Może ten biały? Nie, musi być wyższy. Ten normalny tu będzie. Tamten może później do salonu damy. Ten biały lub ten szklany. Okej, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Mm, okay. Trzeba dać na pewno prysznic. Co jeszcze? Mm, trzeba przejrzeć wszystkie rzeczy i zobaczyć, co jeszcze można dać. Tutaj mało rzeczy jest. Mm. Nic tutaj nie ma nowego. Może krzesło wymienię. Mm, teraz będzie lepiej. I to teraz robimy salon.
Są takie fajne kanapy różowe. Dwie. Jeszcze takie. Puf. Szkoda, że one nie są różowe. Wtedy byłoby super. Mm. O, są poduszki takie fajne. Idealnie tu pasują. Jeszcze te. Te też będą tu pasować. Te też można w sumie dać na te mniejsze. Nie da się ich postawić, to niech będą na podłodze. Jeszcze to. Hmm, co jeszcze jest? O to. Mm, fajne będzie. Tutaj też można sobie usiąść, jak ktoś nie chce przebywać z ludźmi. Kwiatki, ozdoby. O, ale fajne serca. Trzeba je dać. Tutaj po bokach mogą być. I jeszcze są te sercowe. Je też może dwa dam. Znaczy dwie, nie wiem, jak to się odmienia. Coś jeszcze tu jest? Nie. Jeszcze mam te dekoracje tęczowe, więc je też bym dała. O, jeszcze taka lampka jest. O, świeczki! Fajne są. Będą pasować tutaj. Na okno je dam, będą pasować. Tylko gdzie tą lampę dać? Ona nie może być na podłodze. Ha. O, tu będzie idealnie. Jeszcze tylko trzeba to trochę inaczej zrobić, żeby to ładniej pasowało. A ładniej pasowało, ładniej wyglądało. Idealnie teraz. Hmm. Co jeszcze jest? O, telewizor można dać. Hmm, co jeszcze jest tutaj? Hmm. O, radio. To jest chyba radio, co nie? Jakaś muzyka musi przecież być. Tylko nie ma gdzie to dać. Jakąś półkę chyba będzie trzeba zrobić. Mm. Półka, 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 mm, półka, półka. Mm. A stół można w sumie dać. Tak, zapomniałam o nim. Półka, okej. Półkę trzeba dać na to radio. Taka mała starczy, tylko na to radio. Coś jeszcze? Chyba nie. Mm, tutaj są jeszcze takie rzeczy. Konewka, nie wiem, czy to wcześniej było. I to to wszystko. Teraz jeszcze bierzemy te tęczowe ozdoby. Zobaczymy, czy będzie to ładnie wyglądało. Okej, flagi. Jeszcze ten balon trzeba przesunąć. Jeszcze te tęczowe są balony.
O, balon na środek. Okej, jeszcze jest jedna flaga. Co tam jeszcze są? Są czapeczki. Hmm, każdy będzie miał czapeczkę. W sumie mogę też sobie założyć czapeczkę. Tylko coś trzeba zdjąć. Okej, mam czapeczkę. Fajnie będzie pasować do tej tęczowej bluzy. Jeszcze są takie coś, nie wiem co to jest. Ciekawe co to. Kładziemy wszystko na stół. To trzeba na bok wziąć, to też na bok. Okej. To jest już koniec, teraz czekam na gości. Już niektórzy przyszli i mają już kapelusze. Niestety nie dla wszystkich starczyło, więc temu dam jeszcze flagę. Flagi też są, więc czemu nie? Coś jeszcze by się tu przydało. Dobrze, będziemy czekać jeszcze na resztę gości. Już wszyscy przyszli, więc pora trochę poimprezować. I chyba tym akcentem takim dosyć dziwnym będziemy, będę kończyć ten odcinek, więc do zobaczenia w poniedziałek i pa!